Zawsze wiesz, jak robisz źle. Słowa Ojca Pio. Właśnie w tym momencie tymi słowami kończymy ten rozdział. On jest króciutki, ale tutaj jest kondensacja myśli i prawd życiowych. Żeby to nie zabrzmiało tak górnolotnie, narcystycznie, no ale tak mi się tak wydaje. <laughs> Pisałem książkę tak, w taki sposób, aby tu właśnie było, żeby nie było niepotrzebnych słów. Wszystko tutaj jakby pasuje do siebie. Teraz jak czytam to, to sam jestem w takim pozytywnym szoku, że w ogóle nie dowierzam, że to mogłem ja napisać.